Serdecznie. Jesteśmy z Kościoła Dom Modlitwy, Kościół Boży. Nasza siedziba jest na ulicy Przebieg cztery. Zapraszamy wszystkich serdecznie w każdą niedzielę na godzinę dziesiątą trzydzieści i w każdą środę na godzinę osiemnastą. Kim jesteśmy? Jesteśmy chrześcijanami. Co to znaczy być chrześcijaninem? To znaczy być człowiekiem, który oddał swoje życie Chrystusowi. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że większość z was nazywa siebie katolikami, nazywa siebie osobami wierzącymi, ale katolik to niekoniecznie musi być chrześcijanin. Chrześcijanin podąża tą drogą, którą podążał Chrystus w stu procentach. Całkowicie oddał swoje życie Chrystusowi. Jest poddany Chrystusowi. Ja to, kochani moi, zrobiłem parę lat temu, będąc już w totalnym dołku, nie mając szans na nic. Byłem narkomanem, byłem alkoholikiem, byłem kryminalistą, wielokrotnym kryminalistą. Zdawać by się mogło, że nic już nie może mi pomóc. I wtedy trafiłem na chrześcijański ośrodek pomocy dla osób uzależnionych, dla osób bezdomnych, ponieważ wylądowałem już na ulicy po wielomiesięcznym zaskoku, gdzie piłem denaturat. Byłem po prostu dnem, wykończony fizycznie, wykończony psychicznie. Trafiłem na ten ośrodek, gdzie w moje ręce wpadła Biblia. Zacząłem tą Biblię czytać. Zacząłem to, co tam jest napisane, studiować. Zacząłem to stosować w swoim życiu. Poddałem całkowicie swoje życie Chrystusowi. Zaufałem, że te obietnice, które są tam napisane, wypełnią się w moim życiu. One nie tylko się wypełniły, one przeskoczyły, przerosły moje najśmielsze oczekiwania. Dzisiaj jestem normalnym, normalnie funkcjonującą osobą, jestem zdrowym mężczyzną, prowadzę normalne życie, mam żonę, mam dzieci, mam kontakt z dziećmi, bo nie miałem go przez parę lat. Prowadzę firmę budowlaną. Mam pomyślność, jeśli chodzi o finanse, jeśli chodzi o, yy, o inne aspekty życiowe, o inne sfery życiowe. Mam pomyślność, mam błogosławieństwo. Dlaczego? Ponieważ ja oddałem swoje życie Chrystusowi, a Chrystus powiedział: przede wszystkim szukajcie Królestwa Bożego, a wszystko inne będzie wam przydane. Kochani moi, jeśli wy macie w swoim życiu jakieś problemy, jeśli macie jakieś kłopoty, z którymi nie umiecie sobie poradzić, ja wam gwarantuję, że Jezus Chrystus, któremu oddacie swoje życie, pomoże wam z tego wyjść. Pomoże wam z tego wyjść i postawi was w miejscu, o którym nawet nie marzyliście. Kochani moi, jesteśmy tutaj po to, aby głosić Ewangelię. Ta akcja, którą tutaj przeprowadzamy dzisiaj, nazywa się ewangelizacja. Jesteśmy tu tylko i wyłącznie po to, aby opowiadać wam o Jezusie Chrystusie, aby powiedzieć wam o tym, że, jak mówi Księga Izajasza, za darmo oddaliście swoje dusze i za darmo jesteście zbawieni, kochani. To wszystko yy, jest tutaj po to, abyście wy mieli lepiej, abyście wy mieli tak jak my, abyście mieli pewność zbawienia, abyście wiedzieli, że po śmierci czeka was życie wieczne. Ludzie zastanawiają się, co ze mną będzie. Martwią się, czy Bóg jest, czy Boga nie ma, a gdzie pójdę po śmierci. My się nie martwimy. To już nie przeszkadza nam w życiu codziennym. My znamy cel naszej podróży.
A dlatego to głosimy, bo tą miłość, którą dał nam Chrystus, która wypełnia nasze serca, my chcemy dać innym. My chcemy, żebyście mieli tak samo jak my, żebyście się budzili ze świadomością tego, że jesteście dziećmi Boga, że wszystko możecie. Żebyście się nie martwili o rachunki, żebyście się nie martwili o to, czy wam rak dopadnie, czy nie wiem, czy wam amputują nogę, bo w Chrystusie również macie pełne uzdrowienie. Ten, kto uwierzy w Chrystusa, ma pełne uzdrowienie, ma błogosławieństwo. Ten, kto uwierzy w Chrystusa, ma otwarte pole do działania. Może założyć firmę, może zostać sportowcem, może spełnić swoje najśmielsze marzenia, może zdobywać szczyty, ponieważ w Chrystusie można wszystko. Wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia, mówi Słowo Boże. Kochani, poczucie wstydu już nie istnieje. Dlatego tutaj o was mówię, bo stoję tutaj na ulicy. Ja kiedyś się wstydziłem zapytać w kolejce yy, do lekarza, bo chodziłem jeszcze do lekarza, kto jest ostatni. Tak miałem w głowie, bo przestawiamy. Zero, zero asertywności. Dzisiaj stoję tutaj, patrzę wam w oczy i mówię śmiało o Chrystusie, bo On napełnił moje serce odwagą, bo takich ludzi On, On potrzebuje. Takich ludzi szuka, odważnych, szczęśliwych, którzy na co dzień chodzą z podniesioną głową, którzy się nie martwią, którzy się nie boją. Ale co jest jeszcze ważne, kochani, to wszystko mamy za darmo, bo zbawienie, kochani, jest z łaski, a łaska jest za darmo. Wy nie musicie nic robić, nie musicie klękać godzinami przed obrazkami, przed tą sztuczną, stworzoną ludzką ręką jakąś rzeźbą. Nie musicie tego robić. Bóg tego nie lubi. Chrystus jest zmartwychwstały, On żyje, On żyje w naszych sercach. On realnie działa w naszym życiu, jeśli oddamy Mu swoje życie. Wystarczy, że będziemy podążać Jego drogą. Kochani, studiujcie Biblię. Na pewno macie w domu telefon. Wystarczy sobie wklepać aplikację Biblia, czytać o, o życiu Jezusa Chrystusa. To wam, to wam oferuję ja na początek. Ewangelie, cztery Ewangelie, które opisują życie Jezusa Chrystusa. Kochani, studiujcie to, zastanawiajcie się nad tym, jak On żył i próbujcie robić to samo w swoim życiu. Zaproście Go do swojego życia, a zobaczycie, jak ono się zmieni. Kochani, na dzisiaj z mojej strony to wszystko. Co wam chciałem polecić, abyście w cichości swojego serca zawołali: Jezu, jeśli ten facet mówi prawdę, to objaw mi się w jakikolwiek sposób. Pomóż mi uwierzyć i zmienić moje życie. Dziękuję. Amen.